Edyta Hołdyńska, witam Państwa w Studio Polaków w telewizji w Polsce kropka p l. To jest Państwa studio i właśnie tutaj mogą Państwo wyrażać swoje opinie, swoje zdanie, zadawać nam, dziennikarzom, pytania, o ile takie są, o ile Państwo mają jakiekolwiek przemyślenia związane z polityką. Zapewne takich jest dużo, bo tydzień wyborczy bardzo gorący, no ale także na arenie międzynarodowej dzieje się bardzo dużo i wiem, że także na ten temat chce rozmawiać nasz pierwszy rozmówca, ale zanim się z nim połączymy, no to pokażemy i przypomnimy wszystkim z Państwa, jak zgłosić się do Studia Polaków.
Jak wysłać zgłoszenie do programu Studio Polaków? Jeśli masz system Android, kliknij w aplikację Sklep Play. Jeśli masz iPhone, kliknij w aplikację App Store. Wyszukaj Studio Polaków, kliknij i pobierz aplikację. Kliknij i otwórz aplikację. Zaakceptuj wysyłanie powiadomień. Kliknij w menu. Zaloguj się lub zarejestruj się. Po zalogowaniu wybierz dziennikarza z prezentowanej listy w aplikacji, z którym chcesz prowadzić rozmowę na żywo w telewizji. Wpisz temat rozmowy z wybranym dziennikarzem. Zapoznaj się i zaakceptuj regulamin aplikacji. Wyślij zgłoszenie. W wyznaczonym terminie Twojej rozmowy z dziennikarzem zaloguj się w aplikacji i oczekuj na połączenie ze studia telewizji w Polsce kropka p l.
I łączymy się tym sposobem, drodzy Państwo, z panem Juliuszem z Warszawy, który, jak wiemy, chce rozmawiać o sprawach międzynarodowych Polska, Izrael, ale także energetyka. Panie Juliuszu, jaki jest temat pańskiej rozmowy, jakie są pańskie przemyślenia, z czym pan do nas dzwoni?
Dzień dobry Pani Edyto, bardzo się cieszę, że udało mi się zabrać głos na waszej antenie, którą z ciekawością oglądam.
Witamy.
No cóż, dla mnie są, że, że tak powiem, bardzo interesujące, a właściwie irytujące wypowiedzi pani ambasador Azari w relacjach polsko-izraelskich, która no, wyraża jakby opinię i zdziwienie, nie wiedzieć dlaczego zdziwienie, skąd te stosunki tak narastają w sposób no, nieproporcjonalnie niekorzystny dla nas. Ja mam oczywiście pewne przemyślenia. <clears throat> To, to składa się na kilka wątków, ale ja bardzo króciutko tylko powiem. Należałoby prawdopodobnie opinii publicznej ba, izraelskiej, światowej uświadomić, że Żydzi mordowani przez Niemców, którzy napadli Polskę, byli przede wszystkim obywatelami Polski, a nie U S A czy Izraela, którego wtedy jeszcze nie było, prawda? Więc to jest pierwsza rzecz.
No tak, państwo Izrael powstało trochę po wojnie.
Druga rzecz, w czterdziestym siódmym roku, w związku z powyższym, a dokładnie w czterdziestym ósmym, w związku z powyższym, no, że tak powiem, nie byli to obywatele z U S A czy z Izraela, a głównie z tamtych terenów dostajemy sygnały niepokojące.
Tak.
Rzecz kolejna. W trzydziestym dziewiątym roku Polskę zamieszkiwali, że tak powiem, Romowie, Hucułowie, Żydzi, oczywiście Ukraińcy, Litwini. I niby akurat dlaczego ta żydowska społeczność miała być tak nietypowo wyróżniona? Bo ja sądzę, że <laughs> Żydzi pałając jakby no wielką nienawiścią, nie mówię wszyscy, nie mówię wszyscy, absolutnie, ale mm, diaspora powiedzmy ta mm, nowojorska, czy powiedzmy pewna grupa z Izraela, pałają jakby wielką nienawiścią do Polaków chyba z prostego faktu, tak mi się wydaje, bo tylko tutaj w Europie Środkowo-Wschodniej było ich najwięcej, czuli się najbezpieczniej w całej Europie i robili najlepsze geszefty, czego do dzisiaj nie mogą przeboleć.
Mhm. Panie Juliuszu, rzeczywiście Pola- Żydów mieszkało w Polsce wówczas bardzo dużo. Była to największa diaspora żydowska w Europie.
Tak, my to wiemy.
To na pewno, tak, my to wiemy, my o tym mówimy.
Tak.
Natomiast no, są ludzie, którzy zauważają, skąd może brać się ta nienawiść do Polaków, o której pan mówi. No właśnie,
Ale, ale ja już powiem, ja już powiem, ona jest jakby wspierana.
to może najpierw ja powiem. Powiem panu, co mówią e, socjolodzy, historycy.
Ona...
Mówią o tym, że ta nienawiść bierze się z tego, drogi panie Juliuszu, że Żydzi po prostu pamiętają te straszliwe tragedie, które przytrafiły się im tutaj i często jest tak, że nawet nie, nie doświadczając tego z rąk Polaków, utożsamiają właśnie te tragedie z Polską, z Polakami.
Tak, tak. Ależ oczywiście, trudno, żebym na antenie, trudno, żebym na antenie, ależ oczywiście. Dlatego właśnie wracając na przykład do obecnych wydarzeń, jakie mają miejsce w Oświęcimiu, w Auschwitz, gdzie są wycieczki do tak zwany Marsz Żywych. To ja się pytam, ponieważ w tych grupach telewizje pokazują młodzież żydowską odizolowaną od młodzieży polskiej i młodzież polską, czyli idzie pokolenie ofiar. A ja się pytam, a dlaczego nie idzie pokolenie katów, brak powiedzmy młodzieży z Niemiec? Więc mówię o tym braku symetrii. Poza tym wiele opcji i elementów międzynarodowych, Francja, Niemcy, z wielką satysfakcją, Holendrzy z wielką satysfakcją jakby wspierają te żydowskie, powiedzmy, no, te napięcia wobec Polski.
Mhm.
Z prostego powodu, bo mają wyrzuty sumienia, ponieważ dzisiejszy świat nie wie, Bo nie wie, że to tylko Polacy i ich rodziny zostali wyróżnieni przez Niemców karą śmierci za ukrywanie Żydów, w przeciwieństwie do Francuzów, którzy popijając kawę na polach elizejskich wydawali bezwstydnie swoich żydowskich sąsiadów niemieckim oprawcom.
Mhm. Niemcy zdawali sobie doskonale sprawę z tego, panie Juliuszu.
Może, może, my, może my dzisiaj powinniśmy wystąpić o rekompensatę. Tak?
Panie Juliuszu, Niemcy doskonale zdawali sobie sprawę z tego, że w Polsce rzeczywiście będzie bardzo trudno unicestwić naród żydowski, całą nację.
Tak.
Mówił pan o tym, że Żydzi byli wyróżnieni w jakikolwiek sposób.
Tak.
Wyróżnieni dlatego, że ta nienawiść, antysemityzm zrodził się w Niemczech.
Nie Żydzi. Nie powiedziałem tak. Nie pani Edyto.
Powiedział pan, nie, proszę się nie kłócić ze mną, to jest wymiana opinii.
Powiedziałem, że tylko Polacy.
<laughs> Mówił pan, że byli wyróżnieni, wyróżnieni w taki sposób, że mieszkali tu i Żydzi, Słowacy, Romowie, prawda?
Tak.
Ale oni wszyscy byli mordowani w obozach koncentracyjnych.
Tak, oczywiście.
To nie jest wyróżnienie.
Tak jest.
Słowacy, Romowie, Polacy również byli mordowani w obozach koncentracyjnych.
Ale pani Edyto, pani mnie nie zrozumiała. Ja powiedziałem, że to tylko Polacy, to tylko Polacy i ich rodziny, Polacy, którzy ratowali Żydów i ich rodziny. Ja powiedziałem, ja mówię o Polakach, a nie o Żydach. Polacy i ich rodziny zostali wyróżnieni przez Niemców karą śmierci za ukrywanie Żydów, a świat tego nie wie.
To była, to był wcześniejszy wątek, tak, wówczas, kiedy mówił pan o Romach także, którzy znajdowali się, mieszkali w Polsce, potem mówił pan o Niemcach.
A nie, no to oczywiście.
Natomiast jest takie pojęcie jak przemysł Holokaustu i tu rzeczywiście jest ziarno wprawne w tym, co pan mówi konkretnie.
Tak.
Jest grupa osób, która rzeczywiście, biorąc sobie monopol na bycie ofiarą drugiej wojny światowej, prawda, jakoby to tylko Żydzi cierpieli, tylko oni w największej mierze dostąpili krzywd od Niemców, próbują być może do dzisiaj na tym po prostu zarobić, bo są przecież organizacje, które no nawet trudnią się tym, by dostąpić, dostać odszkodowania, choćby z ustawy cztery cztery siedem, o czym jest mowa, choć bardzo mocno jest to także negowane, jeżeli chodzi o przypadek Polski, tak?
Tak. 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 Tak.
O, o przypadek tego, jakobyśmy my mieli płacić te odszkodowania.
Mm, tak.
No natomiast przemysł Holokaustu, takie pojęcie jest, jest i funkcjonuje.
Tak, oczywiście. Tak, ale my musimy u, uświadomić sobie i wszystkim, że naród żydowski skutecznie z Holokaustu i z antysemityzmu uczynił skuteczną religię, że tak powiem, sztandar i to jest, stał się taki mechanizm już praktycznie międzynarodowych, w międzynarodowych stosunkach, który powoduje, że jednych się uważa za lepszych, innych za gorszych. To, to jest jakby niepokojące, że udało się skutecznie z, z Holokaustu, tak jak pani mówi, z przemysłu Holokaustu, jak również z antysemityzmu równolegle uczynić no, skuteczny oręż. Na razie w wojnie ekonomicznej, prawda? Naciski, lobby, et cetera. A ja tak się zastanawiam, ponieważ Co, bardzo łatwo jest zostać dzisiaj antysemitą, to zastanawiam się, że za parę lat pojęcie antysemityzmu nie będzie nic znaczyć, bo będzie nas już tak dużo, że właściwie każdy się zastanawia, co ten antysemityzm tak naprawdę znaczy dzisiaj.
Rzeczywiście antysemityzm to pojęcie używane bardzo często.
Że kij ma dwa końce, że długo, długo, długo tak Żydzi nie mogą walczyć, bo w końcu ta broń stanie się jakby już mało skuteczna w tym sensie.
To prawda. No i prawdą jest przede wszystkim to, że tuż po wojnie wielu Żydów, tych, którzy przeżyli wojnę, no a przeżyli to też w większej mierze dzięki Polakom, pamiętajmy, bo nie ma tylu drzewek w Yad Vashem, ile polskich.
Tak. Tak.
To jest nacja, która siłą rzeczy uratowała najwięcej Żydów.
Ależ oczywiście Szymon świętej pamięci, świętej pamięci to wszyscy wiemy, ale wiemy my nad Wisłą.
Tak.
Szymon Wiesenthal w Wiedniu w swoim instytucie bardzo ładnie sporządził tą statystykę, chociaż też wydaje mi się ona nie do końca sprawiedliwa. Ja tylko ubolewam, że tylko my nad Wisłą wiemy i tylko my nad Wisłą mamy pamięć, że jesteśmy narodem wyróżnionym za ukrywanie Żydów karą śmierci.
Mhm.
O tym mówię, że Niemcy wyróżnili, w cudzysłowie mówię, wyróżnili Polaków i ich rodziny za ukrywanie Żydów.
Mhm.
Gdybyśmy dzisiaj pojechali na wycieczkę na Sekwanę, czy do Holandii, czy gdziekolwiek, nikt o tym nie wie. Spędziłem wiele lat w Manhattanie, w Nowym Jorku i w zasadzie pamięć o, o, i świadectwa polskiej odwagi i powiem, no, że tak jest w ogóle znikoma, żadna. I skutecznie zacierana przez środowiska, no wiadomo jakie. To jest dla mnie bolesne po prostu, bo to, że pani wie i ja wiem i nasi znajomi nad Wisłą to i nasze rodziny, to w porządku. Ba, ale Europa nie wie, świat o tym nie wie, o tym mówię, że, że to jest dla nas, że Żydzi potrafili mimo skutecznej, że tak powiem, diaspory rozsianej po całym świecie, skutecznie potrafili robić przemysł Holokaustu równolegle z antysemityzmem.
To jest prawda i to duże wyzwanie.
My natomiast mamy rozsiane środowiska polonijne.
Dziękuję bardzo, panie Juliuszu.
I jeszcze tylko o energetyce, jedno zdanie.
Puenta.
Ponieważ nikt w Polsce ze środowisk ekologicznych nie ma pomysłu na odtwarzanie energii i wszyscy chcą zlikwidować węgiel, to mój pomysł jest bardzo prosty i skuteczny i byśmy wyszli bardzo na prostą. Skupić się na rekompensatach od Niemiec, dlatego że zniszczyli nam przemysł, przemysł, przede wszystkim też i przemysł. I za te rekompensaty nadgonilibyśmy opóźnienia cywilizacyjne, jak również stać by nas było na trzy atomowe elektrownie. Koniec, kropka.
I od antysemityzmu do rozwiązań ekologicznych przeszliśmy. Panie Juliuszu, <laughs> bardzo dziękuję za ten telefon, za ten kontakt.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie, kłaniam się. Pozdrawiam.
Pozdrawiam, zapraszamy ponownie, drodzy Państwo. A jak Państwo mogą się do nas zgłaszać, był widoczny na ekranie numer telefonu, ale to już do kolejnych wydań Studia Polaków, ale można oczywiście także zgłosić się przez aplikację, którą można pobrać ze strony studio polaków kropka p l. Przypomnijmy, zobaczmy raz jeszcze, jak to zrobić.
Jak wysłać zgłoszenie do programu Studio Polaków? Jeśli masz system Android, kliknij w aplikację Sklep Play. Jeśli masz iPhone, kliknij w aplikację App Store. Wyszukaj Studio Polaków, kliknij i pobierz aplikację. Kliknij i otwórz aplikację. Zaakceptuj wysyłanie powiadomień. Kliknij w menu. Zaloguj się lub zarejestruj się. Po zalogowaniu wybierz dziennikarza z prezentowanej listy w aplikacji, z którym chcesz prowadzić rozmowę na żywo w telewizji. Wpisz temat rozmowy z wybranym dziennikarzem. Zapoznaj się i zaakceptuj regulamin aplikacji. Wyślij zgłoszenie. W wyznaczonym terminie Twojej rozmowy z dziennikarzem zaloguj się w aplikacji i oczekuj na połączenie ze studia telewizji w Polsce kropka p l.
Studio Polaków to jest to miejsce, gdzie mogą Państwo zgłaszać, wygłaszać, mówić swoje najbardziej nawet kontrowersyjne opinie. Tematyka dowolna, jak Państwo słyszeli, można mówić i o diasporze żydowskiej rozsianej po całym świecie. Zresztą prawdą jest, że w Nowym Jorku jest bardzo dużo tejże diaspory. Jest cała dzielnica Williamsburg w Nowym Jorku na przykład, gdzie mieszkają ortodoksyjni Żydzi, co nie jest oczywiście niczym złym czy niczym niebywałym. Natomiast po wojnie Izra- Izraelici dzisiaj poczuli taką potrzebę właśnie stworzenia swojego kawałka miejsca na ziemi właśnie po tragedii, którą, która ich naród spotkała podczas drugiej wojny światowej. Wówczas no właśnie, jeszcze nie naród, ale ten naród powstał, państwo izraelskie powstało w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Na ten temat, ale także na inne tematy, ekologia, gospodarka, społeczeństwo, o czym tylko Państwo chcą, polityka oczywiście. Mogą Państwo z nami rozmawiać. Numer telefonu do studia dwadzieścia dwa czterdzieści sześć trzydzieści cztery dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i aplikacja Studio Polaków kropka p l. Tam można wysyłać zgłoszenia nawet dzisiaj, bo my te zgłoszenia weryfikujemy i akceptujemy. Czekają Państwo w kolejce do czternastej codziennie od poniedziałku do piątku spotykają się z Państwem dziennikarze telewizji w Polsce kropka p l. Dziękuję serdecznie za dzisiaj, a za chwilę gorące pytania w telewizji w Polsce kropka p l.